No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
No i mamy sobota. Jeżeli sobota, to konkurs od Forbet tutaj na kanale Ograć Bukmachera o pięćdziesiąt złotych właśnie od Forbet. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu. Real Madrid Girona wygra pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Nie zapomnijcie dawać loginu od Forbet. Tyle w ramach konkursu, macie czas do rozpoczęcia meczu. No lecimy z tą progresją z taśmą weekendu. Mam nadzieję, że w końcu na zielono. Progresja ostatnio w Portugalii. No niestety nie było tych bramek w meczu Vitória Guimarães. No trudno. Gramy dzisiaj znowu progresję i znowu na bramki, a taśmą weekendu no braku kartek w Turcji i bramki West Hamu. Z Manchesterem United, tak, United zachował czyste konto. No coś nieprawdopodobnego. Dobra, lecimy z typami na dziś, z progresją, na którym wybrałem Lazio, które gra na wyjeździe z Cagliari. Dziwny kurs jest na w ogóle na Lazio, bo około dwóch dwudziestu, a ja idę w typ powyżej dwóch i pół goli. Moim, moim zdaniem Cagliari coś tu strzeli, a Lazio to powinno wygrać, no nie może być inaczej. Jeżeli Lazio chce być w top pięć we Włoszech i zgarnąć w ten sposób dużą kasę, to moim zdaniem tu powinni powalczyć o zwycięstwo i taki kurs na trzy bramki to ja biorę w ciemno, dwa trzydzieści jeden, chociaż już za czterysta złotych. No ciężka będzie sprawa, no ciężka sprawa, moim zdaniem ma to rację bytu i powinno wejść we Włoszech. Ostatnio się obudzili, strzelają te bramki. Oczywiście zawsze w tym spotkaniu, co ja typuję, no nie padają bramki, ale w innych trzy bramki to ostatnio standard w każdym praktycznie spotkaniu i moim zdaniem tutaj też trzy bramki padną. I lecimy do taśmy weekendu, A S Roma Inter, powyżej półtora, hitowe spotkanie we Włoszech, ale moim zdaniem tu jest, zakończę spotkanie jakieś jeden jeden. Może Inter to wygra, ale nie, bo liczę tutaj też na remis, bo tak typuję właśnie w serii remisach. Manchester City, Everton, czystą no Manchester City, ostatnią passa zwycięstw, moim zdaniem przypieczętują kolejnym zwycięstwem. Everton na miejscu spadkowym. P S G Lille, idę w P S G, P S G potrafi się skupić na mocnych rywalach i tutaj u siebie z mocnym Lille wygra. Takie jest moje odczucie. Kolejne spotkanie Almere City, Alkmaar. Na Alkmaar taki kurs jeden siedemdziesiąt jeden. Są w dołku lekkim, ale moim zdaniem z Almere powinni sobie poradzić, mimo że to jest wyjazd. Tyle w tym typie.
I ostatnie spotkanie Union Berlin-Wolfsburg. Fajny kurs na over półtora w Bundeslidze. Pada mnóstwo goli i dwie bramki po jeden trzydzieści pięć biorę w ciemno. Union mega słaba defensywa, ale też powinni coś w końcu zacząć strzelać. Tyle na dziś. Bierzcie udział w konkursie i jeszcze zachęcam do spojrzenia na moje predykcje odnośnie remisów, bo tam są fajne ciekawostki. Niektóre drużyny mają taką serię remisów, że przepraszam, meczy bez remisów, że szok. Na przykład Brentford w Anglii piętnaście meczy bez remisu. Oczywiście mówię o lidze, nie biorę pod uwagę pucharów, tylko mecze ligowe. A średnio każda drużyna w lidze, w każdej lidze przeważnie ma od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent to są remisy. Także od sześciu do nawet dwunastu meczy w sezonie każda drużyna ma remisowo. Także moim zdaniem ta seria jest fajna i fajna, godna uwagi. No i przechodzimy do serii remisów. Ostatnio remisy, no niestety żaden nie wszedł. Zobaczymy, jak będzie dziś. Fajnie ta seria wygląda. Za pierwszym razem weszły nam dwa te remisy od razu. Szkoda, że reszta typów nie weszła, ale i tak dwa remisy to już dają zysk. W drugim filmie już nie było żadnego remisu. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że chociaż dwa wejdą i znowu będziemy na plusie z tej serii remisów. A Real Madrid Girona, jeżeli gra pierwszy, pierwsza drużyna z drugą, to moim zdaniem remis tu może paść. pięć czterdzieści, fajny kurs, warto to próbować. Kolejne spotkanie Lech Zagłębie Lubin. Po przerwie moim zdaniem Lech będzie miał ciężką przerwę z Zagłębiem i tak właśnie typuję trzy dziewięćdziesiąt pięć aż na remis. Kolejne spotkanie Leverkusen Bayern. Kolejne spotkanie lidera z wiceliderem i też typuję remis. Na Bayern Monachium jest aż kurs dwa siedemdziesiąt. Także bukmacherzy nie wiedzą, co tu się stanie, ale moim zdaniem podział punktów. Kolejne spotkanie Augsburg-Lipsk. Lipsk no gra tak falami, raz wygrywa, raz przegrywa, ale czas na remis i moim zdaniem na wyjeździe będzie remis właśnie z Augsburgiem, bo Augsburg u siebie jest solidny w defensywie przynajmniej i potrafi też strzelać bramki. cztery czterdzieści, bardzo fajny kurs właśnie na tą serię. I ostatnie spotkanie Roma-Inter, topowe spotkanie we Włoszech. Jeżeli topowe spotkanie, to underowe spotkanie, a jeżeli underowe spotkanie, to być może będzie remis. Inter mało bramek traci, ale to jest wyjazd. Moim zdaniem tu się zakręci mecz wokół jeden jeden lub zero zero. Tak czuję i kombinacja dwa z pięciu, czyli za dziesięć złotych każdy typ, łączna stawka sto złotych. Jeżeli dwa wejdą typy, to już mamy około stu pięćdziesięciu złotych wygranej. Także bardzo fajna sytuacja będzie i moim zdaniem coś tutaj wejdzie, przynajmniej dwa typy powinny tutaj wejść. Tyle w ramach serii remisów. Jeżeli coś chcecie jeszcze zobaczyć, na filmie, na kanale, to mówcie. Ja mam jeszcze takie listę drużyn, która ma największą liczbę meczy bez remisów. Także między innymi Brentford ma piętnaście spotkań bez remisu, Chelsea dwanaście spotkań bez remisu. Także no, te drużyny też mogą remisować w, tym, w tej kolejce. Marsylia miała z Metz remis i był remis, bo dziesięć meczy Metz był bez remisu. Taką serię mieli. Lyon ma jedenaście meczy bez remisu, także dla ciekawskich. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj w Grecji Asteras piętnaście meczy bez remisu. I co tu jeszcze mamy? PAOK też w Grecji piętnaście meczy bez remisu. Także no bierzcie sobie to pod uwagę, że te mecze też mogą być z remisem w końcu. Ta seria musi przyjść i na remis każdemu, każdej drużynie. Tyle na dziś. Bierzcie udział w konkursie. Miłego dnia.